Kurczę na pieprzu. Składniki, które będziemy używać. Oczywiście wszystkie składniki wypisuję Wam pod filmikiem, także nie bójcie się, obejrzyjcie sobie, jak go zrobić, a później już możecie tylko zerkać za każdym razem pod filmikiem w opis. Kurczak, da, kurczę na pieprzu, danie pięćset osiemdziesiąt sześć kalorii za całość, oprócz dodatku, bo ja mówię o potrawie, a będę serwowała to z chlebem naan, wy możecie zaserwować z mm, na przykład ryżem. Robimy marynatę sól, pieprz, duża ilość pieprzu i czosnek oraz imbir. Dodajemy tutaj do jakiegoś naczynia, łączymy ze sobą i będziemy masować tymi przyprawami nasz drób, nasz kur-, kurczaczek. Dokładnie obtaczamy. Kurczę zasługuje na to, żeby wykonać mu dobry, porządny masaż. Każdy ma jakieś ostatnie życzenie, prawda? Ostatnia wolę do spełnienia. Takie żarciki tylko u mnie. Słuchajcie, no ciężko mi jest cokolwiek mówić, co mam, co mam tutaj wam przedstawiać, skoro wszystko widzicie, a z tego co ja wiem, lubicie, jak sobie troszeczkę pogadam. No niektórzy nie lubią, ale większość jest za. Za tym, żeby jednak nagrywać z głosem, bo mogłabym zrobić to po prostu włączając jakąś muzykę. Ale jednak wolicie moje pogadanki, więc gadam. <laughs> Masaż wykonany, teraz zabieram się za nagrzanie patelni, tłuszczu na patelni i tłuszcz, który będziemy dzisiaj używać, jest to olej z orzechów ziemnych. Także porządnie nagrzewamy, żeby temperatura była wysoka. Potrzebujemy tutaj wysokiej temperatury i układamy kurczaki.
Układamy. Mam dosyć duże te mięsiwa. Wy możecie użyć na przykład innego mięsa, podudzia, albo łódka, albo pałki, albo... To są podudzia. <laughs> Dobra, dobra. Czy nawet całego kurczaka można w ten sam sposób yy, ugotow-, u-, przyrządzić, ale no wtedy już czas przygotowania tego smażenia i duszenia się zwiększy. Dobra, obsmażamy z każdej strony yy, po pięć minut. Przekładamy i podsmażamy po pięć minut. Na dosyć wysokiej temperaturze. Tutaj nie bójcie się, tutaj się fajnie to przyrumienia, przy, przyciemnia, że tak powiem. To nie jest spalone, to są, to jest pieprz, to jest imbir yy, przypieczony z czosnkiem. Fajny aromat, fajny sosik się robi, więc nie boimy się. Oczywiście uważam, żeby nie przypalić, bo to nie, o, nie na tym rzecz polega. No i przykładamy po tym dziesięciu minutach, czyli po każdej stronie pięć minut, czyli mamy dziesięć. Przykładamy po raz kolejny. O, skóreczką do góry. I dodajemy kolejne składniki. Tym kolejnym składnikiem jest zielona papryka. Koniecznie zielona papryka. Danie będzie żółto-zielone, że tak powiem. Więc zielona papryka. Całość zalewamy w sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt mililitrów wody. Zobaczcie, jak bulgocze. Tak, to jest właśnie to. Przykrywamy i gotujemy dziesięć minut. Zabieramy się obok, w naczyniu rozgrzewamy, roztapiamy masło, robimy klarowne masło. Masła jest dosyć sporo, bo aż pięćdziesiąt gram, ale nie bójcie się, tak jak mówię, wszystko jest już policzone. Yy, smak, rewelacja, naprawdę. No i pięćset osiemdziesiąt sześć kalorii za taką sporą porcję warto. Masło rozpuszczone, dodajemy kolejnych składników i tutaj na składniki, yy, składniki, których będziemy używać, to będzie groszek oraz kukurydza.
Tak, kukurydza na masełku. Mm, smak dzieciństwa. W sumie gotowało się kukurydzę lub jadło się grillowaną kolbę kukurydzy właśnie z dodatkiem masła. To był rarytas i smak, więc polecam Wam w ten sposób wypróbować. Groszek, kukurydza i masło oraz przyprawy. Świetny dodatek do dań na ciepło. Obiadów, kolacji, różnych przekąsek. Możecie wykonać to same, same w domu. Dobra, duża ilość chili, pół łyżeczki dwa gramy, sól pół łyżeczki dwa gramy i do tego jeszcze pieprz. Jeżeli używacie i macie ochotę, bo ja tutaj ominęłam już dodanie pieprzu. Wystarczyło to chili, masło. Mm, fenomenalny smak. Naprawdę warto. Mieszamy dokładnie i tak około pięciu minut przykrywamy i po pięciu minutach, zobaczcie jak ładnie bulgocze, dodajemy yy, cytrynkę, jedna łyżka soku z cytryny, mieszamy, trzymamy na palniku, żeby nie u-, y, ostygło, czyli jeszcze ciepłe, i wracamy do mięsa. Po dziesięciu minutach wytworzony sosik. Zobaczcie. Pyszota. W tym momencie będziemy jeszcze dodawać, hmm, odganiam parę, w tym momencie będziemy dodawać sok z cytryny, również idzie i do tego, tylko że tu już jest dwanaście gram soku z cytryny. I teraz przykrywamy i jeszcze pięć minut pod przykryciem dusimy naszego kurczaka. Następnie całość wykładamy na talerze, dzielimy na cztery porcje i tak jak wspomniałam, serwujemy z chlebem naan lub z ryżem. Życzę smacznego i zapraszam do kolejnych filmików. Do zobaczenia. Pa!